Sporo dzisiaj w kierunkowym plus 49. Zacznę od kanclerza po wypadku, który sprowokował internautów do stworzenia memów na jego temat. Będzie też o niemieckim budżecie, ale tutaj w szczególności przyjrzę się wydatkom na obronność. Trochę nowości mam dla Was w sprawie aktywistów z ostatniego pokolenia, którzy ruszają z blokadami, a te mogą zaboleć szczególnie mieszkańców Berlina. No i będzie trochę kultury, to festiwal polski filmowy i bardzo ciekawa wystawa w Muzeum Żydowskim w Berlinie. Ja nazywam się Tomasz Lejman, jestem korespondentem Polsatu Interii w Niemczech. Zapraszam na internetowy wideomagazyn z Berlina. Najpierw, moi drodzy, pojawiły się nagłówki i alerty w sieci. Kanclerz upadł, Olaf Scholz miał wypadek, szef niemieckiego rządu odmówił wszystkich weekendowych spotkań, ponieważ uprawiał sport. No i potem zrobiła się na chwilę cisza, ale nagle w poniedziałek na platformie X, czyli na byłym Twitterze, sam kanclerz opublikował wpis okraszony takim zdjęciem. Olaf Scholz, można powiedzieć, miał nosa, ponieważ pisząc, że czeka na memy z jego zdjęciem, nie pomylił się i długo czekać nie musiał. Kolejne memy szybko trafiły do sieci. Partia Piratów pokazała kanclerza w opasce i wykorzystała to jako pierwsza. Wiadomo dlaczego, no bo przecież kanclerz w opasce to jakby nie patrzeć pirat, ale z drugiej strony to fajnie też wykorzystać wizerunek ważnej postaci, kiedy samemu spadło się ze sceny politycznej, no bo kto jeszcze pamięta Partię Piratów? Program satyryczny Heute Show w drugim programie telewizji publicznej, który mówiąc kolokwialnie zawsze jedzie po politykach, też sobie żartował z kanclerza, zakładając mu drugą przepaskę na oko, sugerując, że gdy koalicja rządowa kłóci się i spiera, kanclerz woli tego nie widzieć. No i również kluby sportowe zareagowały. Jeden z nich zaproponował kanclerzowi, by ten zrobił coś z tą nudną czarną przepaską, bo można przecież ją zastąpić jakimś ładnym logo klubu sportowego. Oczywiście kanclerz no nie tylko pozował z przepaską na zdjęciach, ale już w poniedziałek wziął na siebie wszystkie terminy i wciąż nosił tę przepaskę, bronił budżetu w parlamencie. Potem pojechał na szczyt G20 do Indii. No widać, że ten wypadek był poważny, ponieważ pod przepaską i w okolicach nosa było mnóstwo strupów i ran, więc chyba nieszczęśliwie upadł. Ale nie tylko on miał taki wypadek, bo pamiętacie, jak kanclerz Merkel pojawiła się o kulach? To był skutek wypadku podczas narciarskiego urlopu w Szwajcarii, gdzie miała dość poważne problemy po pęknięciu kości miednicy. Niemiecki parlament i parlamentarzyści wrócili z urlopu i w pierwszym tygodniu pracy zajęli się przyszłorocznym budżetem. Wydatki w Niemczech skurczą się o ponad 30 miliardów euro. W sumie rząd będzie miał do dyspozycji 445 miliardów euro. Prawie wszystkie ministerstwa będą miały okrojone budżety, bo Niemcy chcą zaciskać pasa. Właściwie tylko dwóch ministrów może się cieszyć, bo więcej kasy będzie na pracę i na politykę społeczną, a także na obronność. Pamiętacie, że kanclerz obiecywał wydatki na obronność na poziomie 2% PKB. Więc zapytałem ministra finansów przy okazji na spotkaniu z kilkudziesięcioma dziennikarzami zagranicznymi, Jak to jest właśnie z tymi wydatkami na obronę?
Wir werden ab dem nächsten Jahr die 2% erreichen, unter Nutzung des Bundeshaushaltes und dieses zeitlich begrenzten Sonderprogramms in der Verfassung.
Osiągniemy 2% do przyszłego roku, korzystając z budżetu federalnego i tego tymczasowego specjalnego programu zapisanego w Konstytucji. Pieniądze mają być wykorzystane do roku 2028.
Wenn dieses Sonderprogramm voraussichtlich 2028 weitgehend genutzt ist, dann werden wir aus dem regulären Bundeshaushalt die Mittel bereitstellen.
Następnie zapewnimy środki ze zwykłego budżetu federalnego. Kanclerz zwrócił na to już wczoraj uwagę w swoim przemówieniu. Po roku 2028 chcemy, by budżet na obronność był wysoki, dwucyfrowy.
Der Bundeskanzler hat gestern darauf aufmerksam gemacht.
No tak, ale minister obrony narodowej już dziś mówi, że pieniędzy na obronność i tak jest za mało, bo trzeba przywrócić niemieckiej armii dobrą kondycję i nawet dodatkowe 100 miliardów euro z tego budżetu specjalnego nie wystarczy. Pamiętacie, jak kanclerz ogłosił 100 miliardów euro na Bundeswehrę w lutym ubiegłego roku? Minęło już półtora roku, a te pieniądze wydawane są w ślimaczym tempie. Do tej pory udało się wydać zaledwie 1 200 000 000 euro.
Tatsächlich gab es eine Anlaufphase.
Przyznam, że była to taka faza rozruchu. Z drugiej strony były długoterminowe projekty zakupowe, w których pieniądze nie płyną natychmiast, choć podpisywane są kontrakty, ale oczywiście faktury wystawione są później.
Dann gab es zum Zweiten langfristige Beschaffungsvorhaben, bei denen ja nicht sofort Geld fließt, sondern man unterschreibt und später wird die Rechnung zugestellt, aber dennoch muss bezahlt werden.
Po trzecie, na sugestię Ministerstwa Obrony zmieniliśmy teraz również podstawę prawną całego programu, aby przyspieszyć z zakupami.
Und zum Dritten verändern wir jetzt auf Vorschlag des
No zobaczymy. Boris Pistorius wydaje się bardziej sprawny niż jego poprzednicy, a raczej poprzedniczki, choć sam też nie jest specem od wojska, bo raczej zajmował się bezpieczeństwem wewnętrznym w Unii Europejskiej. No ale faktycznie szybko się uczy i trzeba przyznać, że słucha żołnierzy. Koniec wakacji można powiedzieć, więc grupa Ostatnie Pokolenie, czyli ci aktywiści, którzy przyklejają się do asfaltu, ponownie ogłosili, że planują zorganizować serię blokad m.in. w Berlinie, począwszy od 18 września. Akcje protestacyjne mają potrwać aż do Bożego Narodzenia. No czyli powiem tak, mieszkańcy naprawdę muszą spodziewać się korków, blokad, awantur na ulicach. W związku z tym też berlińska policja i lokalne Ministerstwo Spraw Wewnętrznych zamierzają wzmocnić środki bezpieczeństwa i przygotowują się do ewentualnych interwencji. Iris Spranger to jest berlińska senator do spraw wewnętrznych. W oficjalnym takim oświadczeniu dla dziennika berlińskiego Der Tagesspiegel podkreśliła, że nielegalne blokady ulic nie są objęte wolnością zgromadzeń i wychodzą poza ramy akceptowalnej dyskusji politycznej. Spranger również zwróciła uwagę na decyzję Sądu Okręgowego w Berlinie, który stwierdził, że prawo do zgromadzeń nie uprawnia do ingerowania w prawa innych w imię własnych celów politycznych. A ekolodzy ingerują w prawa innych, bo jakby nie patrzeć, po prostu zakłócają życie zwykłych ludzi, którzy nie mogą dotrzeć do pracy itd., itd. Senator, która jest lokalnym ministrem spraw wewnętrznych, podkreśliła, że działania zakłócające ten cały ruch, które mogą utrudnić działanie przede wszystkim służb ratunkowych i zagrażać życiu innych ludzi, są nie do przyjęcia, w związku z tym władze są gotowe do zdecydowanej interwencji policji, jeśli sytuacja będzie tego wymagała. Zatem wszystko wskazuje na to, że na ulicach Berlina naprawdę będzie gorąco, a na pewno nerwowo, bo gdy aktywiści protestowali przed wakacjami, naprawdę wielu osobom na ulicach w korkach puszczały nerwy. <laughs> Przy tej okazji muszę opowiedzieć o innej historii związanej z ostatnim pokoleniem, ale Tak na krótko. W Biuletynie Miejskim w Berlinie pod koniec sierpnia, słuchajcie, ukazało się ogłoszenie policji, w którym, uwaga, prosi ona dwóch aktywistów o zgłoszenie się na policję w celu odebrania zarekwirowanych kamizelek odblaskowych i kleju, bo jeżeli się nie zgłoszą, to w ciągu 2 tygodni te przedmioty zostaną zutylizowane. Czyli nastąpi to w przyszłym tygodniu. Kochani, kultura, czas na festiwal filmowy, polski festiwal filmowy, który trwa właśnie w Berlinie. Macie jeszcze czas do środy, by obejrzeć dobre polskie filmy w ramach festiwalu Film Polska, ale może oddam głos dyrektorce Instytutu Polskiego w Berlinie.
W sumie mamy 61 filmów, które pokazujemy teraz w ramach tego festiwalu. Filmy tradycyjnie są podzielone na sekcje. Te sekcje każdego roku trochę inaczej wyglądają, aczkolwiek niektóre się powtarzają. W tym roku kładziemy nacisk na kino kobiece. W ramach tego kina obejrzymy najlepsze filmy polskie, polskich reżyserek od 2000 roku, które dostały nagrody, także serdecznie na te seanse zapraszam. W ramach festiwalu Film Polska również pokazujemy tematykę wojenną w topografii terroru i tam będziemy pokazywali m.in. Ostatni etap. W ramach Film Polska pokazujemy również filmy dokumentalne, krótkie filmy dokumentalne. Jego odbiorcą są Niemcy, ale również Polonia, która tutaj jest, bo Polonia w Berlinie jest rzeczywiście bardzo dużą taką grupą, szacuje się, że to jest 100 tysięcy, ale tak naprawdę jest więcej, dwa razy więcej prawdopodobnie. Jak również osoby, które są w ogóle zainteresowane filmem polskim, w sensie, czy też osoby, które są zainteresowane filmem jako takim. Muszę powiedzieć, że tak, Film Polska gdzieś tam jest skoncentrowany w takich tematach, które są tematami ważnymi. I to kino kobiece jest ważnym kinem, bo kobiety poprzez swoją empatyczność i taką uważność potrafią wspaniale opowiadać rzeczywistość w kontekście uczuć i takich doznań, pewnych przemyśleń i ważnych tematów. I ponieważ to jest taka edycja 18, czyli w pewnym sensie taka okrągła edycja, to pomyśleliśmy sobie tutaj właśnie z kuratorem Kornelem Miglusem, że dobrze by było pokazać to kobiece kino, które jest ważnym elementem naszej rzeczywistości, które opowiada o tematach ważnych, nas dotykających teraz i które gdzieś tam wnosi takie nowe elementy w ogóle do kina, które no, po części jest kinem męskim, ale ta rola kobiet jest tutaj bardzo ważna.
To nie wszystko, jeżeli chodzi o kulturę, bo ja zachęcam Was osobiście do odwiedzenia bardzo ciekawej wystawy w Muzeum Żydowskim w Berlinie. To wystawa poświęcona Żydom mieszkającym w NRD, bo historia jest bardziej nieznana niż znana. Oficjalnie oczywiście w NRD antysemityzmu nie było, a jak był, to był ścigany. Tyle, że mniejszości żydowskiej nie żyło się tak dobrze. Ponad 30 lat od upadku muru berlińskiego. Tę historię teraz można sobie naprawdę przybliżyć.
Weil es ja bei
Właśnie o to chodzi w wystawie, aby opowiedzieć historię w jednym pomieszczeniu. Z jednej strony wykorzystaliśmy eksponaty, które już mieliśmy u siebie w archiwum, ale potem wystosowaliśmy apel i zapytaliśmy ludzi, czy doświadczyłeś jakichś historii, czy masz jakieś przedmioty. I odpowiedź, można powiedzieć, była bardzo szeroka. Byliśmy zaskoczeni, więc poznaliśmy wiele wspaniałych historii.
Miałem okazję porozmawiać ze świadkami, którzy w tym czasie żyli w NRD i pamiętają te czasy. Oficjalnie końcówka lat 60. ubiegłego wieku była takim okresem, w którym kraje bloku wschodniego zaczęły zrywać stosunki dyplomatyczne z Izraelem, namawiając ludność pochodzenia żydowskiego, by ta wyjeżdżała do Izraela. Tak było na przykład u nas za czasów Gomułki. W NRD takie ruchy, jak się okazuje, miały miejsce wcześniej, po powstaniu robotniczym w 1953 roku. A o takich wyjazdach przymusowych, tych przymusowych wyjazdach mało kto wiedział.
W NRD w ogóle nie załatwiano takich spraw. Wiele rzeczy było tajemnicą. Dopiero później gdzieś dowiedziałam się, że wielu Żydów opuściło NRD już w latach 50. XX wieku, w tym część mojej rodziny. W tamtym czasie nie zdawałam sobie z tego sprawy, dlaczego ci ludzie wyjeżdżali. To wszystko było gdzieś w podziemiach.
Kolejnym rozdziałem historii był upadek muru berlińskiego, który spowodował nagły wzrost neonazistowskich i antyfaszystowskich ruchów, zwłaszcza właśnie we wschodnich Niemczech. O tych ugrupowaniach prawie się nie mówiło w czasach NRD.
Wie pan co? To mnie wcale nie dziwi, muszę być całkowicie szczera. Wszystko w czasach NRD było w ukryciu. Nie wiem, jak to było w tych starych krajach związkowych, czyli w zachodnich Niemczech, bo nie było mnie tam w tym czasie. Ale jakiekolwiek ruchy skrajnie prawicowe, o tym nie było słychać przed upadkiem muru w NRD.
Wystawę można obejrzeć do stycznia przyszłego roku, przypomnę, w Muzeum Żydowskim w Berlinie. Ode mnie z Berlina to wszystko. Miłego nowego tygodnia Wam życzę. Z szybkimi newsowymi audio podcastami z Niemiec polecam się na platformach Apple Podcast, Google Podcast, oczywiście na Spotify też jestem, a my widzimy się za tydzień. Tschüss!